Szkoły Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kazimierzy Wielkiej to technikum, liceum ogólnokształcące dla dorosłych i szkoła policealna kształcące w zawodach najbardziej pożądanych na rynku pracy. Technik budownictwa, technik żywienia i usług gastronomicznych, technik hotelarstwa, spedytor, technik rolnik i nowe kierunki, technik masażysta, asystentka stomatologiczna, opiekun medyczny, terapeuta zajęciowy. Nasze szkoły doskonale przygotują Cię do rozwijania kariery i zdobycia wymarzonego zawodu. Najnowocześniejsze pracownie, praktyki zagraniczne, udział w wielu projektach szkoleniowych i kursach to szansa i możliwość na zdobycie unikalnych umiejętności i wiedzy. Nauka w naszych szkołach to perspektywa na stabilny zawód i lepszą przyszłość. Czekamy właśnie na Ciebie. Zapisz się już dziś. Telefon 41 352 26 98.